Witam, tu Aristejo na szlaku wielkiej przygody. Tym razem sklepiemy pewnego wilkołaka. Co ty takiego masz? 36 poziom postaci. Ma bardzo dużo cierni i w sumie ciernie i królewskie ciernie są problemem, ale królewski jest bardzo mało. Dobra, damy radę. Co możemy powiedzieć o wilkołaku? Poziom 36, krwiożerczy, wilkołak, zabójca, który terroryzuje okoliczne ziemi. Atak 15, obrona 15, intelekt 12. Czyli nie jest jakimś tam wielkim wyzwaniem, ale ma 110 many, a to oznacza, że może być bardzo nieprzyjemny. Czyli tak. Aha, ciernie są w dwóch grupkach, jeśli chodzi o strzelców, a to oznacza, że nie zablokujemy ich. Tak jakbym chciał zablokować. Czyli tu będziemy skakać. Prawda? Aha. Ale tu mało zostało. Dobra, niech będzie. Nie, nie źle. Myślałem, że będzie gorzej. Okej. Tutaj nic. Tylko muszę na niego uważać, żeby mi kogoś tutaj nie zabił. Bijemy. Tutaj, tak. Tak. Strzelamy. Jest fajnie. Naprawdę, myślałem, że będzie gorzej. Aha, tu, dobra. Jeszcze w tej turze spróbuję pozabijać. Tak. Tu nie mam komu, więc okej. Aha, tutaj zostały czary użyte. To nie jest problem. Jest fajnie. Tu byłoby warto to zakończyć. A to zabijemy bez problemu. Okej. Trochę kasy. Jest fajnie. I po nagrodę.
Po pokonaniu wilkołaka decydujesz się zabrać sobie jego skórę. To wspaniałe trofeum. Możesz na przykład położyć ją w domu przed kominkiem. To znaczy, oczywiście, jak już dorobisz się domu i kominka. No właśnie, nie dorobiliśmy się jeszcze. Zabiłeś wilkołaka, który terroryzował wyspę. Teraz rolnicy nie muszą już obawiać się o swoje kury, krowy i dzieci. Nagroda taka sobie, ale doświadczenie to jest coś. Co możemy z tą skórą zrobić? Ale to jest zadanie. A może to trzeba oddać? Właśnie. Może to trzeba oddać. Ej, zaraz. Przecież tego nie było. Fajnie, mnożą się. To nawet miłe. Bo ja potrzebuję wiele, wiele zwycięstw, aby z miecza uwolnić runki czerwone. Czyli jeszcze 24 razy. A, to fajnie. Będziemy bili. A nie, to jednak do niego nie przechodzimy. No nie przechodzimy, bo już po prostu jest uznane to, że wykonałem quest. Nagroda została automatycznie przydzielona i jest ok. Bijemy. Tutaj. Nie widzę żadnej... Znaczy to trzeba na pewno zniszczyć, nie? Ale nie widzę żadnej skrzynki. Bijemy. Teraz tak, tu trzeba troszeczkę zaszaleć. Jest ich trochę za dużo po prostu. Jeszcze to ponowimy. Trochę za dużo ich zostało. Kto jest? Aha, tu jest druga jednostka. Czyli w sumie byłoby fajnie. Tak, ale to czy to? Może miśki? Gryfy? Gryfy. Okej, i teraz jeszcze dziecię. Dziecię tu. Pułapka ubezpiecza tyły. Jest fajnie. No i daleko od jednostki, która została potraktowana szałem.
Chyba jednak powinienem tu bić. I niech będzie. Tutaj przekażę. Nic więcej. Chyba że gryfy jednak się tu przeniosą, więc poczekajmy. Tu podobnież i też poczekamy. No i zobaczymy, co się tu będzie działo. Ale jest dobrze. <laughs> Bijemy. Spoko. Miśki, dobrze. Tu bym mógł się wycofywać i miśki by wpadły w pułapkę. To może mieć sens. Tu. To niech będzie, że w ten sposób. Teraz jednak już może strzelajmy. Jest ich po prostu za dużo. Muszę coś z tym zrobić. <laughs> Fajnie. A, można podejść. Aha, to już w ogóle jest nowa tura. Może nawet to zakończymy. Żyją, ale długo to nie potrwa. Ten stan możemy szybko zmienić. A jeszcze! Ale to nie jest problem. O właśnie. Na wszelki wypadek. Dobrze, dobrze, bo ja muszę... Aha, nie potrzebuję już teraz szału zużywać, ale i tak go zużyjmy. O. Okej. Fajnie. Teraz spójrzmy. Ale komu to mam dać? Nie pamiętam. A czy ja w ogóle dostałem takie zlecenie, że może ktoś ode mnie to potrzebuje? Pogadajmy. No niestety nic. Tutaj jeszcze 23 pojedynki. Fajnie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze się tu pokręcimy.